Dzień dobry i witam na moim kanale B B T V Super Bajki. Dzisiaj otworzymy cztery jajka niespodzianki. <laughs> Pierw otworzymy którą? Którą sobie życzycie? Powiedzcie stop. Stop. Ok. Otwieramy różową. O! Jaka postać bajkowa nas tutaj wita? Jest to Masza i niedźwiedź. Mm, jestem Masza. <laughs> O, i tutaj mamy niebieskie jajko i tutaj mamy dwa pieski. Marshall i Chase z bajki Psi Patrol. Okej. Otwieramy następne. To jest zielone. Brzmi, jakby czegoś było dużo. O, jest dużo naszych ukochanych świnek, czyli Peppa. Świnka Peppa. I jej młodszy brat George. A wiecie, że George em, w bajce Świnka Peppa po niemiecku mówi się Schorsch, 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 Schorsch. A tutaj mamy myszkę Miki. Mickey Mouse. Hmm, jestem myszką Miki. <laughs> Chodźcie do mojego klubu, ale już, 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 już. Dobrze, myszko Miki, zawitamy jutro w twoim klubie, ale dzisiaj chciałbym bardzo podziękować za waszą obecność. <laughs> Mieliśmy takie jajko, takie jajko, takie i takie. Do widzenia, moi przyjaciele, i widzimy się jutro.